Dzień dobry, Mariusz Piekarski. To jest gość Polanka w TVA, Info w naszym studiu. Krzysztof Bosak, wicemarszałek, Sejmu, jeden z liderów Konfederacji. Dzień dobry, panie marszałku. Kłaniam się. Dzień dobry, panie panie dzień marszałku, dobry państw. słusznie mam wrażenie, że mniej niż tydzień trwało takie polskie względne zawieszenie broni e, w sprawie tego, co wydarzyło się w nocy 9 na 10, bo gdy pojawiła się informacja, że ten jedyny uszkodzony dom po nalocie ruskich dronów mógł zostać zniszczony od polskiego pocisku. E, no i wróciliśmy do politycznej bijatyki. Prezydent żąda wyjaśnień BBN mi, że nie dostał informacji, a premier odpowiada ręce precz od polskich pilotów. A co mówi Krzysztof Bosak? Ja od pierwszego dnia w tej katastrofie, czyli od poranka, kiedy się o tym wszyscy dowiedzieliśmy, zwracałem uwagę na to, co teraz już mówią wszyscy, czyli, że my formalnie nie dostaliśmy żadnej pisemnej informacji od rządu. Następnie w debacie sejmowej, która odbyła się dzień później, zadałem kilkanaście pytań, na które nie uzyskałem odpowiedzi i tak jest do dziś. Więc ja bym powiedział, że ten poziom rzeczowości, który my jako Konfederacja reprezentowaliśmy od początku, do tego poziomu w tej chwili mam wrażenie, z poziomu propagandowego do poziomu normalnej dyskusji zeszli pozostali politycy i media. I bardzo się z tego cieszę, dlatego że naszym obowiązkiem w demokracji, jako opozycja jako dziennikarzy, jest zadawać rzeczowe pytania, a nie poklepywać się po plecach, że wszystko fajnie wyszło, kiedy nie mamy zbudowanego systemu obrony przeciwlotniczej, nie mamy zbudowanego systemu obrony antydronowej, obce latające latające wlatują na naszą przestrzeń i gdyby nie wsparcie sojuszników, to byśmy. My byli wobec tego zupełnie bezradni. Do no, tego nie wiemy, bo rzetelnych też, informacji od myśli, rządu nie dostajemy. Mówił Pan o tej debacie sejmowej, było wystąpienie premiera, potem drugie debata po I Zwracam wystąpieniu... uwagę, że ja wprost w swoim wystąpieniu sejmowym o te kwestie pytałem. Ale, ale to było w dom. Był Pan na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, zwołanej przez prezydenta Karola Nawrockiego dwa dni po, po, po tym nalocie dronów. Czy na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego padło <laughs> pytanie, co zniszczyło dom w Wyrykach? Tak, z mojej strony. I co pan usłyszał? Nie mogę ujawniać przebiegu posiedzenia Rady, natomiast odpowiem ogólnie. Niezależnie w którym kontekście, gdzie się spotykaliśmy, gdzie zadawałem to pytanie, odpowiedź do mnie nie dotarła. Czyli podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, choć padło pytanie konkretnie, rozumiem przez pana zadane co zniszczyło dom w Wyrykach, bo to jest jedyna strata materialna. Całe szczęście, że nie było żadnych ofiar w ludziach. Nie padła wprost informacja, czy od wojskowych, czy od ministra obrony, czy od premiera, co tak naprawdę zniszczyło ten dom. No jeszcze raz powiem, że nie, nie będę ujawniał przebiegu posiedzenia Rady, natomiast udzielam odpowiedzi ogólnej, że niezależnie od kontekstu i okoliczności, gdzie zadawałem pytanie w tej sprawie, ale także w innych powiedziałbym dużo istotniejszych, na przykład takich, kiedy i jak będzie budowany polski system ochrony antydronowej, na podstawowe pytania, które zadaje, zadajemy, odpowiedzi nie uzyskaliśmy. I to jest bardzo niepokojące, dlatego że to, co pan nazwał tą jednością narodową, moim zdaniem, jest oparte na pewnym fałszu. Dlaczego? No dlatego w polską przestrzeń Dlatego, że polskie drony zostały częściowo zneutralizowane, inne upadły, i była pewna zgoda do pewnego momentu. No do... panie to, że ta zgoda polegała. Na tym, że na, na emocjach po, nie naprawdę. Na że jesteśmy w stanie je zestrzelić, Naprawdę. neutralizować. Nie Pana zdaniem nie? No nie, no moim zdaniem to jest, gdyby one były uzbrojone, gdyby ich było trochę więcej, gdyby one zmierzały do konkretnych celów położonych w miastach, moim zdaniem nie mamy żadnej gwarancji, że zostałyby zestrzelone. A kto pana Przez zdaniem... Sam, sam fakt, że została zestrzelona zdecydowana mniejszość, tak? No tutaj podejmowali decyzje wojskowi, oczywiście tłumacząc, ta, ta duża... że to była kalkulacja, bo jeśli to były drony wabiki, to nie trzeba było bo, e, pokazywać, że Panie reagujemy redaktorze, na my do, my do dziś nie mamy potwierdzone, ile z nich to były realnie te szachety, czyli to były drony bojowe, e, a ile to były wabiki. Przecież nikt tego nam nie podał. Pan widział tę informację, bo ja nie. No, to od Was, członków posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, oczekiwałbym, że zadawaliście takie pytania. Ja oczywiście, zadawałem takie pytania. Nie było odpowiedzi. Nie mogę ujawnić posiedzenia e, przebiegu posiedzenia, natomiast mogę powiedzieć, że nie dostałem odpowiedzi na takie pytania w żadnym kontekście. A więc Pan nie powinien udzielić szybko konkretnej odpowiedzi, czy faktycznie na dom w wyrykach spadła e, e, rakieta z polskiego F16, czy to jednak były szczątki e, drona i e, dlaczego ta informacja pojawia się nieoficjalnie i dopiero teraz. Premier powinien udzielić nam tej informacji. Premier ostatecznie odpowiada za działanie rządu, a rząd odpowiada za działanie służb. Mamy tutaj rozbite trochę kompetencje pomiędzy Ministerstwem Obrony Narodowej, które zarządzało operacją obronną, czy za nią odpowiada, bo zarządza nią dowódca operacyjny. Więc dowódca operacyjny wie, ile rakiet zostało wystrzelone i gdzie, więc może przypuszczać, gdzie one spadły. Natomiast minister sprawiedliwości jest jednocześnie prokuratorem generalnym i odpowiada za działania prokuratury. W momencie, kiedy na miejsce weszli prokuratorzy, jak usłyszałem od wysokich oficerów naszych sił zbrojnych, oni położyli rękę na wszystkich dowodach. Prokuratorzy. Tak, nie wiem, czy jest no, prawdą, nie śledztwo. wiem, czy jest prawdą, że wojsko nie ma do tego dostępu. Jeżeli tak, to jest to totalny absurd. Wojskowe służby od pierwszego dnia, kiedy jakieś obiekty wojskowe spadają na nasze terytorium, powinny mieć dostęp do wszystkich informacji i tak też szef sztabu generalnego, dowódca operacyjny, bo muszą generałowie wiedzieć, na jakie, decyzje, jakie decyzje podejmują, na jakiej podstawie. Natomiast jeżeli prawdą jest, że prokurator kładzie rękę na wszystkim i może sobie to utajnić, to za jego działania odpowiada prokurator generalny, czyli minister Żurek, a za jego działania premier. Tak czy inaczej, wszystkie nitki prowadzą do premiera i w ogóle w państwie, za tak zwaną komunikację strategiczną ze społeczeństwem, z sojusznikami, odpowiada premier. To, co się stało, że w ONZ zostało pokazane zdjęcie wprowadzające w błąd, to ośmier państwo polskie, naszą dyplomację, i to tw tworzy podstawę do tego, Dlaczego przed czym to nas postrzegano, w błąd, Panie marszałku Dlatego, że zostało to pokazane jako zniszczenie spowodowane przez rosyjskie drony, i w tej chwili już wiemy, że z dużym prawdopodobieństwem była to wie pan, to że gdyby rosyjskie nie wlecia, przed ale, którą wie pan, że, ale wie pan, że gdyby rosyjskie drony nie wleciały w polską przestrzeń powietrzną, e, żaden dom w Polsce nie zostałby zniszczony. to no tak, jest ogromna siły. różnica pomiędzy e, nie, pośrednio spowodowaną e, szkodą, która bezpośrednio z działania polskich sił zbrojnych, to tak jak z tymi, z tymi rakietami w Przewodowie. No jest duża raż, różnica, czy były to rakiety ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, czy były to rakiety rosyjskie w Przewodowie. Ogromna różnica. I wówczas były informacje ukrywane przez rząd i teraz. Więc niech się nie dziwią później politycy, różnie analitycy, że ludzie w internecie, w niesprawdzonych źródłach szukają, jak o jest prawda. Podczas Jeżeli, podczas jeżeli jeszcze raz podkreślę, rząd nie przekazuje nam informacji. Do dziś ja apelowałem o to, żeby przesłał nam y, szef sztabu generalnego, minister obrony, premier, szef MSW, ktokolwiek, informację pisemną. Powiedziałem tak tym wszystkim politykom rządu. Chcecie, żebyśmy informowali rzetelnie, rozróżniali prawdę od kłamstwa, unikali dezinformacji, to napiszcie nam na papierze, co jest prawdą. A I oni nie. tego nie zrobili. To jeszcze e, e, no jedno w zdanie o Radzie Miną. Bezpieczeństwa ONZ. O ile pamiętam, minister Bosatki, prezentując to zdjęcie, nie mówił, że w ten dom uderzył rosyjski dron, tylko że jest to efekt rosyjskiego nalotu dronów. To chyba nie jest nieprawda. Gdyby Rosyjski no dron W najlepszym razie manipulował, w najgorszym razie kłamał. Pytanie, czy w obu wiedział? przypadkach pokazał nieprofesjonalizm i ośmieszył państwo polskie. Jeżeli został sam wprowadzony w błąd, no to może mieć pretensje wyłącznie do swoich kolegów z rządu, z dyplomacji. To jakby... Ja uważam, że to, to, to jest po prostu bardzo poważny błąd. To jest poważny błąd, który będzie wykorzystywany nie tylko przez rosyjską dyplomację i rosyjskie służby. To jest błąd, który będzie wykorzystywany też przez bardzo wiele innych państw na świecie, które nie tak, chcą... Jak Profesor Rosji ONZ, panie marszałku, widzenia. wykorzystał słowa Andrzeja Dudy w sprawie rakiety w przewodowie, aby udowodnić, że to właśnie nierosyjska rakieta zabiła Polaków w, w, w Polsce. Tego wydarzenia w przewodowie i śmierci Polaków e, tam po e, uderzeniu rosyjskiej rakiety nie byłoby, gdyby Rosjanie nie wysyłali setek tysięcy dronów na Ukrainę. No jasne, natomiast my Trosze. jesteśmy od podawania prawdy. Pa, I pełnej prawdy do Rosji a nie się wybieranie... słowem Andrzeja Dudy no, no, w tej nat sprawie. No, okay. Natomiast naszą rolą jest budować autorytet polskiej dyplomacji. I jeżeli opiera się jakąś narrację na kłamstwie, na manipulacji swoim własnym społeczeństwem czy opinią międzynarodową, to później nie należy się dziwić, e, że nasz punkt widzenia. Nie będzie uwzględniany, tylko będzie kwestionowany. No, uważam to za duży nieprofesjonalizm, duży błąd, do czego doszło. Uważam, że powinny za to polecieć głowy i uważam, ja? że odpowiada za to wszystko yy, premier. A czyje głowy? Nie wiem. Jeżeli minister Bosacki świadomie pojechał wprowadzać w błąd do NZ-u, to uważam, że powinien podać się do dymisji. Tak. E, trzeba ustalić, kto odpowiada za wprowadzanie w błąd społeczeństwa. Społeczeństwo społeczeństwo było wprowadzane w błąd przez ostatnie pięć dni. E, z, z całą tą retoryką antydezinformacyjną na ustach e, politycy rządzący Polską wprowadzali Polaków w błąd. I teraz trzeba ustalić, kto. I ta osoba powinna po prostu stracić funkcję. Być może to jest prokurator generalny, być może to jest szef monu, być może to jest ktoś iż, jeszcze inny. Ja nie wiem, na którym etapie te informacje. Się Zatrzymały, bo formalnie, jeszcze raz to podkreślę, my jako politycy w Parlamencie formalnie nic nie wiemy. Zostaliśmy zbyci ogólnikami. Panie Marszałku, a czy Pan się zgadza, że to, co wleciało w nocy z 9 na 10 września, w polską przestrzeń powietrzną, to były ruskie latawce? Nie nazwałbym tego w ten sposób, chociaż w sensie powiedziałbym, Fizycznym. Latawiec to jest urządzenie pozbawione mechanicznych, nie, mechanicznych elementów pozostających na uwięzieniu, czyli było się tak, dzięki że ruskimi latawcami z silnikiem do kosiarki... Uważam, do... że to jest jakaś metafora, a z silnikiem do kosiarki, czyli Lataliśmy okay. samolotami za ruskimi latawcami z silnikiem do kosiarki, samolotami to za 70 milionów, strzelając jak, do nich rakietami za 2 miliony. jeszcze zaraz pan powie, że to któryś z polityków Konfederacji. Tak, Sławomir Mencen, pana kolega. Jest to kolega. opis sytuacji, która miała opis, Ale czy ten opis nie dezawuje? E, e, tego, co wydarzyło się tej nocy, tego, że rosyjskie yy, statki powietrzne, jakiekolwiek, czy drony Shahid, czy wabiki naruszyły polską przestrzeń powietrzną i pana kolega, jeden z współliderów Konfederacji mówi, że to były ruskie latawce, za którymi lataliśmy drugimi uważam, samolotami. Że, uważam, że jest to opis sytuacji prawdziwy. Musimy społeczeństwu unaocznić sytuację. Moim zdaniem w pierwszym momencie politycy... Unaocznić, że to nic groźnego? Latawiec, panie marszałku, jest niczym groźnym. Dzieci bawią się latawcami. Rosjanie bawią się latawcami, wlatują sobie w polską nazwać przestrzeń nazwać i modelami. mamy... Możemy to modelami... Niech pan pozwoli. Możemy to nazwać... Tak, modelarstwo lotnicze. Zna pan taką branżę? Tak. To, to więc, więc, więc te konstrukcje, które wleciały, jak wszystko na to wskazuje, były bliskie modelarstwo. Czyli nic groźnego, modelarstwo jest niegroźne. Czyli Panie to, co wleciało w polską przestrzeń, jest niegroźne. Ja mogę powiedzieć to, co my wiemy. Do tego momentu formalnie. Panie pozwoli, pozwoli pan czy ma to pozwoli wraże, podle, Jakiekolwiek pozwoli pan znaczenie, redaktor? co wleciało ma, w Polsce Ma bardzo przestrzeń. duże. Oczywiście, że ma. Czyli latawce i e, modele mogą wlatywać bezkarnie. Panie redaktorze, to, ja jako polityk tak? do tego momentu nie uzyskałem formalnie potwierdzenia, że którykolwiek z tych obiektów, który wleciał, był uzbrojony. Czy pan pozyskał taką informację jako dziennikarz? Nie, ale uważam, że cokolwiek Więc wleciało z w polską przestrzeń informacji. ze strony Federacji Rosyjskiej, ze strony Białorusi, jest naruszeniem przestrzeni powietrznej tego Polski nikt, ale Sojuszu nikt... Północnoatlantyckiego i jest zagrożeniem jest testowanie. Tak, nikt tego nie Czy To są latawce? nikt tego nie kwestionuje. Można wyrządzić szkodę przy pomocy dronów cywilnych, można przy pomocy modeli, można przy pomocy atrap latawców z silnikiem od kosiarką. Można wyrządzić państwu straty i atak takimi środkami. To są środki To nie jest podważanie, zagrożenia? Nie. To jest, podważanie zagrożenia nie. celowe podważanie zagrożenia moim zdaniem to jest opis zagrożenia z całym jego dramatyzmem. Dlatego że to co miała na celu ta wypowiedź i nasze wypowiedzi to jest zwrócenie uwagi Cały dramatyzm na polega to... na tym że coś wleciało w polską przestrzeń, że coś nie tylko na tym. To jest histeryzowanie, dramatyzm, histeryzowanie. tak, dramatyz sytuacji Polega na tym, że mamy ograniczony zapas rakiet, które kosztują kolosalne pieniądze. Jeżeli można wytracić nasz zapas rakiet obrony przeciwlotniczej, uzbrojenia do F16 czy f 35 chodziło o to, żeby. Niech to za... mi pozwoli dokończyć niech kolernie Tak, pokazano, jaki Moskwa wyciąga z tego wniosek, że może wysłać atrapy, a my się wystrzelamy z rakiet. Rozumie pan? To jest dylemat. To się nazywa w języku strategii tworzenie dylematu strategicznego. Reagować, nie reagować. Są uzbrojone, czy nie są uzbrojone? To, co jest w tej chwili najważniejsze, to czy polskie siły zbrojne i sojusznicze miały sposób, żeby w momencie przed podjęciem decyzji o zestrzeliwaniu, rozpoznać, czy to były atrapy, czy to były drony, czy były uzbrojone, czy nie uzbrojone. i dlatego zestrzelono trzy, a pozostałym pozwolono spaść. Otóż nie uzyskaliśmy potwierdzenia takiej informacji. Jest to pańskie idealistyczne przypuszczenie. Moje jest bardziej pesymistyczne, to znaczy, że nie wiedziano, do czego strzelamy i co więcej, do dziś społeczeństwu nie podano informacji, czy którykolwiek był uzbrojony. To tu się nie złożyć. Wyobraźmy panie, sobie, panie okay. redaktorze, że żaden nie był uzbrojony i wówczas musimy sobie jeszcze raz zadać pytanie, zestrzeliwać czy nie zestrzeliwać. I pan sugeruje, powinniśmy pozwolić, żeby spadły. Zobaczymy, co się wydarzy. Ja nie jestem specjalistą tego, natomiast y, rozmawiałem z y, doświadczonymi y, wieloletnimi oficerami y, w stopniu generałów, którzy mówią, że często nie reaguje się po to na przykład, żeby nie odsłaniać się przed przeciwnikiem co do częstotliwości i sposobu pracy, na której pracują radary, rakiety, samoloty. Jak yy, byłoby do pokazania tak Rosjanom, I że możecie wlacować czym chcecie, kiedy chcecie. Nie, nie jestem za tym, żeby było jasne. Natomiast to była przyczyna, dla której wielokrotnie państwa NATO nie reagowały na naruszenia swojej przestrzeni żeby było jasne. Ja uważam, że dobrze, że Polska zareagowała. Uważam, że dobrze. Natomiast my nie możemy pudrować tej sytuacji, że było super. Bo nie było i co więcej, gdyby atak był w większej skali, jeżeli będzie ponawiany, to obawiam się, że nie jesteśmy przygotowani do tego odpierania. I co jest najgorsze? Nie została rozpoczęta budowa polskiego systemu antydronowego, mimo że wszyscy o tym gadają. A ten, co mamy, y, około 10 zestawów do punktowej ochrony, została wstrzymana ich modernizacja. I to wymaga wyjaśnienia. I z Absolutnie. tego powinny się politycy z rządu tłumaczyć, a nie ma tego tłumaczenia.